Azot odpowiada za wzrost roślin, zwłaszcza ich części nadziemnych, takich jak łodygi i liście. Dzięki niemu będziesz mieć bujne krzaczory ciemnozielone z dużą ilością liści. Azot jest podstawowym składnikiem białek i chloru niezbędnych do fotosyntezy. Zapewnia szybki wzrost roślin, zwłaszcza w fazie wegetatywnej. Wpływa na kolor liści, które stają się ciemnozielone. Niedobór azotu może prowadzić do zahamowania wzrostu i żółknięcia liści. Tak więc azotem nawozimy sałaty, szpinak, wszelkie liściaste warzywa przeznaczone do spożycia liści, np. burak liściowy. Tak więc pomyślisz, no dobrze, zatem nie będę stosować azotu do pomidorów, bo chcę mieć duże owoce pomidora, a nie same liście. Otóż tu sprawa nieco się komplikuje, bo najpierw dążymy do rozwinięcia dużego krzaka pomidora, więc początkowo stosujemy azot, potem dawkę zmniejszamy i dajemy więcej fosforu. Fosfor jest jednym z najważniejszych pierwiastków odpowiadających za kwitnienie warzyw. Bor także wpływa na kwitnienie i owocowanie przez zapłodnienie. Stymuluje proces zapłodnienia kwiatów, wiązanie owoców, pomaga w lepszym wiązaniu owoców, co przekłada się na lepsze plony. Zmniejszanie ordzawiania owoców i ma pozytywny wpływ na jakość owoców.